Siema ludziska, dzisiaj widzimy się w odcinku prezentującym mod sadu wersja V0.4 beta. Tutaj macie maszyny, które będą, Zetor to jest z Golda. I teraz tak, opryskiwacz z neta pobrany, bo tak mojego tego co będę robił, tak nie będę wydawał. Glebogryzarka, można ją zobaczyć u mnie na kanale i u Mikiego jak pracuje. Siewnik Amazona przerobiony do sadu, nie sieje całą szerokością, tylko kawałkiem. Rotosan, koszenie trawy też z internetu. No i platforma ta co była dużo osób na testach. I teraz tak. Tutaj macie coś takiego, czarne. To jest po prostu usunięte, bo tych platform tych się nie da kupić. Są tu przyczepy, ale ich się nie da kupić. Możecie kupować tylko ten wózek. Tak zrobiłem, bo to jest beta, więc stwierdziłem, że tak będzie. A. No i to co chyba najbardziej. Tutaj mamy takie domki. Tutaj się sprzedaje. Gruszka i jabłonka. I teraz zasady działania itp, itd i tak dalej, i tak dalej. Teraz może tutaj. Kurwa. Się przewrócił, ale to nic, bo i tak nie wiem. Glebogryzarka. Tutaj to się nie ma co, bo widać, nie? Co jest. Co to było? A, fajerwerki były. Spok. Bo się B nacisnęło. Idziemy na pole. Tutaj sobie ustawimy, coś zrobimy, żebyście zobaczyli. Moda V. Po prostu to jest taki wydany, żeby no to co miało być wydane. I powiem wam tak. My to sobie szczelimy. Sobie tak ustawiacie w dowolnej rozstawie, jakiej chcecie. Może nad kilometrami możecie pieni na pniu ustawiać, to już zależy od was. Trochę schodzi z sadzeniem. Najważniejsze, trzeba sobie umieć dobrać rozstawę pod ciągnik, żeby nie było za szeroko, ani no za wąsko, żeby było ładnie wszystko. I z gruszkami tutaj zrobiłem niespodziankę jedną. O nie, już jest... Już. Właśnie. A, widzicie. Macie tak fajniej zrobione niż z jabłonką.
I jak mamy zrobione z tymi. Po prostu jeśli to rośnie, tu jest zrobione fajnie, bo to rośnie. O, widzicie, pojawia się po pewnym czasie, nie? Tutaj wam pomału te owoce tam dorastają. Glebogryzarki nie ma co pokazywać, bo glebogryzarką i tak pod drzewkami się robi, gdzie nie ma trawy. Pojedziemy siewnikiem. O, coś przelagowało, ale wiem co, dobra. Chyba mi się zdawało, że zlagowało. Macie tego Amazona, ktoś go wydał, więc stwierdziłem, że go przerobię, będzie się nadawał. Macie tutaj jabłon, tutaj to pokazane. Te fajerwerki biją tam cały czas. A grę mi coś może przycinać, ponieważ renderuje się inny film. Jak się okazało, AVS Video Studio Editor, jeśli się gra w FS-a, to go trochę przycina. Nie wiem czemu. Jeśli ktoś wie, czym to jest spowodowane, że jeśli renderuje, to grę mi przycina. Także jeśli ktoś może wiedział, czym to jest spowodowane. Jeszcze nie doszły, bo jest 96. Teraz tak, opuszczamy, jego się włącza, a jednak chyba się całą szerokością. Czy to było zmienione? Czy nie zapisałem? Aha, sieje całą szerokością, pozdro. Tak, w opisie będziecie mieli naprawiony ten siewnik. Widać, zapomniałem zapisać i jednak ustawiam indeksy, pozdro. Ale w sumie tak też zależy pod jaką rozstawę, nie? Ale będziecie mieli taki siewnik, jak się należy. No w sumie jak ktoś robi, bo tak jak widać szersze rzędy, no to tak, żebyście mieli, to fajnie. Idziemy po tą platformę, zbierzemy. Także siewnik będziecie mieli poprawiony. Postaram się, żeby był naprawiony. Tu już domków też nastawiałem, żeby sprzedać. Bo coś to chyba nie zapisałem, o ile mi się zdaje. Tych modów nie muszę powiedzieć, jak działają. Teraz platforma. Chyba dwóch się nie będzie dało spiąć, nie wiem. Jest zaczep, ale są tutaj są inne. Tu jest inny zaczep i tu jest inny, żeby się na dolny zaczepiał, tu jest górny, także trzeba sobie po prostu kto będzie wiedział, kto będzie przerobić, a tak to będzie się jeździć z jedną. Zbiera. Ja sobie tę chałupę tu postawimy.
No i się zebrało, przejdziemy, oddamy. Tak akurat pod ten ciągnik, no to rozstawa jest dobra i zasiane, wszystko jest dobrze, tak jak... Ja nie wiem, czemu jest białe, to już nie do mnie. Ponieważ ja ten mod sadownictwa, akurat ja go tylko naprawiłem. Zmieniłem, co według mnie powinno być, bo tam były drzewa 30 metrów w górę i więcej. Dorobiłem kilka swoich modów. Ten mod naprawiłem, zmieniłem rozstawę sadzenia. Po prostu rozstawę, żeby się go lepiej było sadzić. Wielkość drzew. Niektórzy twierdzą, że jest to bardzo łatwo zrobić, ale jakoś widzę, do tej pory nikt tego nie zrobił. Poprawiłem, jest to realnie, po prostu urealniłem ten mod, zrobiłem niego tak realny, żeby się dało normalnie grać. Ja mam też swój prywatny mod sadu i jak zobaczyłem ten, to jest Boże, Matko Boska Częstochowska, nie? Nie wiem, czemu jest biały, ale to jakbym się sprzeda. Po prostu urealniłem ten mod, naprawiłem, dorobiłem wam taką platformę. Faktycznie, że tam jest tamty, ale nawzięta maszynek, trochę wam dobrałem. Jeśli będzie dobrze szło, to subskrypcje lecą, jeśli będą dobrze te subskrypcje leciały, to rzucę wam jeszcze parę modów do tego osobno, wydam osobną paczkę, a ten mod już dziś do pobrania na moim kanale. Link w opisie. Jeśli gdzieś wynosisz, skopiuj całą zawartość posta, który będzie niżej umieszczony w opisie. Dziękuję, żegnam się z wami.